Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o zaufaniu, bo bardzo często ludzie mówią, jak zdobyć zaufanie, bo wiedzą, że dzisiaj zaufanie w biznesie jest podstawą do tego, żeby osiągnąć zaangażowanie, zbudować odpowiedzialność i osiągać ponadprzeciętne rezultaty. Ale ja bym dzisiaj chciała z Wami porozmawiać o innej rzeczy, bo zdobyć zaufanie to jedno, ale wydaje mi się, że o wiele trudniej jest to zaufanie utrzymać. W związku z tym, w jaki sposób utrzymać zaufanie w zespole, w którym już raz je zbudowałeś? Patrząc na moje doświadczenia i pracę z moim zespołem, chciałabym się z Wami podzielić takimi czterema taktykami, rozwiązaniami, które ja wdrażam, staram się wdrażać na co dzień w swojej liderskiej praktyce. Dla mnie absolutnie zasadniczą rzeczą, która buduje zaufanie w zespole, to jest poczucie bezpieczeństwa. A co buduje poczucie bezpieczeństwa? Według mnie zasady. Zasady i wartości, które są spoiwem tej organizacji i do której ja jako lider i członkowie mojego zespołu mogą się odwołać. W związku z tym ja upewniam się, że każdy z naszych pracowników te zasady i wartości zna, przestrzega, ja je regularnie komentuję, czy to na spotkaniach naszych comiesięcznych z zespołem, kiedy przy śniadaniu rozmawiamy sobie o tym, co jest ważne, czy raz na pół roku, kiedy robimy planowanie i upewniam się, że nowi członkowie zespołu rozumieją tak samo jak inni to, na co się umówiliśmy, i to pozwala mi na dwie rzeczy. Po pierwsze, nie być Ministerstwem Sprawiedliwości, czyli nie przychodzić mówić to dobrze, to źle, za to nagroda, za to kara, tylko odwoływać się i rozmawiać o tych rzeczach, na które się umówiliśmy i traktować moich ludzi jak partnerów, bo to partnerstwo jako drugi punkt jest kluczowe w kontekście budowania zaufania. Drugim takim elementem, który jest podstawą każdej relacji, czy w życiu zawodowym, czy prywatnym, to rozmawianie, a tak naprawdę słuchanie po to, żeby zrozumieć drugą stronę. Szczególnie w mojej sytuacji, kiedy ja jestem rzadkim gościem w naszym biurze, bo jako czynny trener, coach i mówca jestem bardzo często na scenach i salach w Polsce i za granicą i choć regularnie, to jednak bardzo rzadko jestem z moim zespołem w biurze, na spotkaniach, czy jeden na jeden, czy na spotkaniach zespołowych. Dlatego tak bardzo ważne jest, że kiedy już z nimi jestem, to słucham po to, żeby zrozumieć, a nie słucham po to, żeby odpowiedzieć. To dzięki tej komunikacji, czy dzięki wymianie zdań buduję porozumienie i takie poczucie, że wciąż jesteśmy na tej samej fali.
Więc drugą strategiczną rzeczą dla mnie to regularna rozmowa. Czy to w postaci informacji zwrotnej, czy to w postaci wymiany zdań, opinii, koncepcji i dyskusji wokół bieżących tematów. Trzecia rzecz, która być może nie jest oczywista, ale z mojej perspektywy ogromnie buduje zaufanie i więź między ludźmi, to są wspólne doświadczenia i wyzwania, które sobie stawiamy. Ty jako lider, który buduje zaufanie z ludźmi, buduje ich zaangażowanie, buduje ich siłę w zespole, musisz zapraszać ich do nieustających wyzwań i rozwoju. Dlaczego? Dlatego, że oni dzięki Tobie stają się lepsi. Oni dzięki Tobie będą mogli świętować swoje sukcesy, a wtedy ufają Tobie jako temu, który wie, co robi, który prowadzi ich do zwycięstwa, który gra do jego czy do jej bramki. I czwarta rzecz, która domyka te cztery taktyki, o których wspominałam, to jest bycie prawdziwym i autentycznym i takim ludzkim szefem. Co to dla mnie oznacza? To oznacza, że jak jest źle, to powiedz, że jest źle. Kiedy nie wiesz, co zrobić, to powiedz, że nie wiesz, co zrobić. Kiedy popełnisz błąd albo podejmiesz decyzję, która skutkuje w trudne konsekwencje, to się do tego przyznaj. Bądź po prostu człowiekiem, bo jeżeli będziesz chciał być zawsze idealny i nieomylny, to tego nikt nie kupi, tego nikt nie zauważy, tego nikt też nie doceni. Natomiast prawdę, autentyczność jak najbardziej i co więcej, łatwo jest taką osobę zaakceptować, łatwo jest takiej osobie zaufać, bo wiemy, że ona jest też człowiekiem. Więc skoro już podjąłeś ogromny wysiłek, żeby zbudować coś fundamentalnego w zespole, takiego jak zaufanie, to teraz zrób wszystko, żeby to zaufanie utrzymać, bo bez tego będzie ciężko wyciągnąć z ludzi to, co w nich najlepsze, zbudować prawdziwie mistrzowski zespół i razem świętować ponadprzeciętne sukcesy. Powodzenia!